Może nie będzie to zbyt politycznie poprawne zdanie czy wypowiedź, natomiast brakuje zrozumienia, że pewne rzeczy można robić nowymi metodami, że nie trzeba, że tak powiem, prowadzić ruchu sieciowego w oparciu o rozwiązania, które mamy w sieci od 30 lat, dajmy na to, że można je zrobić w oparciu o nową technologię, która bardzo często usprawni naszą pracę, usprawni pracę operatorów sieci, <clears throat> pozwoli im szybciej podejmować decyzje związane z prowadzeniem ruchu sieciowego, dostarczy im nową wiedzę o tej sieci, pozwoli chociażby na szybsze wykrywanie miejsca wystąpienia awarii, usunięcie tej awarii, a dzięki temu podniesie nam efektywność pracy sieci. Tak? Także wydaje mi się, że tutaj brakuje takiego zrozumienia, że coś możliwe jest do osiągnięcia w sposób prostszy, szybszy, łatwiejszy w oparciu o nowe technologie.